Wow, niezły tort, co nie? To dla was, dziewczyny. Kto go najlepiej narysuje, ten go dostanie. Super! Czas zaczynać. Świetnie. Będziemy potrzebować czarnego ciasta na kontur. A teraz nadzienie. Truskawkowe i malinowe. A ja wolę czekoladowe. Czas minął. Co? Już? Ale jeszcze nie dokończyłam. Mam pomysł. Połóżmy nasze naleśniki na jednym talerzu, dobrze? No dobra. Właśnie tak. Mamy taki torcik. Brawo, dziewczyny, spisałyście się świetnie. Hurra, gratuluję ci, Wednesday. Proszę. Dziękuję. Połowa tortu wygląda fajnie. Zwłaszcza ten nietoperz. Od niego zacznę. A ja mam serce jednorożca. Niam, niam. Pycha. Zgadzam się. Kamień, papier, nożyce. Wygrałam. Kamień, papier, nożyce. Znowu wygrałam. Co to? Wow! Latający Pikachu to wasza nowa nagroda. Za najlepszy rysunek. Nawet nie myśl, że wygrasz. Jeszcze zobaczymy. Najpierw narysuję kontury. A teraz pomaluję. Czegoś mi tu brakuje. Co tam mówisz, Rączko? Enid ma lepsze? To jej się nie uda. Nikt ze mną nie wygra. Dziewczyny, kończymy. O nie. Proszę spojrzeć na mojego Pikachu. Co pani na to? Wspaniale, Enid. Wednesday. Jest pani pewna, że chce to zobaczyć? No dobrze. Ojej, co za koszmar. Zwycięża Enid. Ojej, zawsze chciałam mieć takiego Pikachu. Gratuluję, kochana. Marzenia się spełniają. Dziękuję. No to lecimy. Tylko nie tutaj, spadaj mi stąd. A masz! Sama się prosiłaś, ratunku! Dziewczyny, patrzcie, kogo tu mam. Ale słodziak! Do dzieła. Jak zawsze zacznę od konturów. Wychodzi mi całkiem nieźle. Rysuję, nie wiem, czy wygram, ale na pewno się postaram. A co u Enid? Mój kameleon będzie najładniejszy. Rączko, musimy działać. Enid, cześć, jak się masz? No cześć! Co tam u ciebie? Wyłączyłeś?
Super. Enid, patrz na to. Czas dobiegł końca. Muszę to tylko przewrócić. Patrzcie. Ojej, Enid, a co u ciebie? Chwileczkę! Ojej, co się stało? Sekundę! Czemu mój naleśnik się nie usmażył?
Oh no!
To już nieważne. Wednesday wygrywa. No nareszcie. Dostajesz tego kameleona. Super. Idealnie pasuje do mojego wizerunku. W czarnym mu do twarzy. Teraz wygląda naprawdę słodko. Hurra! Nowa runda! Narysujcie tę oto śliczną sukienkę. Zaczynamy. Czas start. No co za cudeńko! Okropna szmata. Nie będę tego rysować. Wolę sobie poczytać. No jak chcesz. W sumie lepiej dla mnie. Co? Zapomnij. Nawet mnie nie namawiaj. Czytam taką fajną książkę. Nie przeszkadzaj mi. O! Potrzebuję właśnie takiego różowego ciasta. Super. Kończymy. Pokaż, Enid. Z przyjemnością. Podoba się? Nie. Jak to? Czemu nie? Nie wiem, jest do niczego. A co tam mamy? Co to takiego? No rączko, to jest genialne! Wednesday wygrywa. Co? Tylko nie to! Nie chcę! No gratuluję, łap. Co za ohyda. Nienawidzę różu. To najgorszy kolor na świecie. Ale pachnąca pizza. I wasze nowe zadanie. Ślinka mi już cieknie. Bierzcie się do pracy, dziewczyny. To proste, uwielbiam pizzę. Narysuję kawałek. Pomidory, oliwki i ciasto. Świetnie, moja pizza jest gotowa. Muszę ją tylko przekręcić. Brawo! Wednesday, co tak siedzisz? Chciałam zobaczyć, co narysujesz i zrobić to lepiej. Najpierw narysuję ciasto, a potem brzegi. Całość pokoloruję. I to wszystko? Oczywiście, że nie. Narysuję wszystkie składniki osobno. To są pomidorki, to oliwki, Czas się skończył, pokażcie. Proszę bardzo. Świetnie. Wednesday? Pizza z niczym? To dziwne. Enid, wygrałaś. Super! Chwileczkę. To jeszcze nie wszystko. Oto moja pizza. Praktycznie jak prawdziwa. Widziałaś taką? Ojej! Rzeczywiście, gratulacje, Wednesday. Oto twoja pizza, smacznego. Ja też chcę pizzę. Uwielbiam jeść pizzę. Zostaniesz zjedzona. Mmm, jestem w raju. Ale apetycznie to wygląda. O, przecież ja też mam swój kawałek pizzy. I też jest przepyszna. Dobrze, że mam takie małe jajko. E, dlaczego ja mam takie duże? O nie, to straszne. Ale to Vita ma największego pecha. Przestańcie się śmiać. Casey, zjadaj swoje jajko. Nie dziękuję. Alex, ty zaczynaj. Dobra, troszkę nim potrząsnę. Spróbuję je ugryźć. Coś mi się nie udaje.
Okay.
No trudno, nic z tego. Wiesz co? Mam tu coś dla ciebie. Trzymaj. Dzięki, Casey. Dobra, zaczynamy. O nie, o nie! A, co za ohyda! To obrzydliwe! Jakie ogromne żółtko, fu! Niedobrze mi. Ale masz minę, Alex. Lepiej ty zjadaj swoje jajko, Casey. Spokojnie, zobaczcie, co mam. Co to takiego? Najpierw trzeba wszystko przygotować. Rozbijamy jajko na patelni i smażymy. Voila! Idealne jajko sadzone gotowe. Wow, ekstra! Czas na jedzenie. Mmm, to jest takie dobre. Gotowe. Teraz twoja kolej, Vita. O nie. Hmm, co tam jest? Trzeba tu podjąć jakieś poważne działania. Oj, aj, aj! Wow, ale super! Będę potrzebowała czegoś do ochrony. Co ona zamierza zrobić? A masz! Właśnie tak! Ojej, co ona wyprawia? Zobaczmy, co jest w środku.
Aj! Ostrożniej! Jak tu dużo fajnych słodyczy! Prawdziwa uczta! Ekstra Vita, podziel się przynajmniej jednym smakołykiem, proszę! No, w porządku. Proszę bardzo, niech wam będzie. Dzięki. Jakie słodkie maleństwo. Ja też mam niesamowite płatki. To niewiarygodne. Mam taką ogromną paczkę. Wygląda na to, że masz pecha, Vita. Śmiejcie się ile chcecie. Jaki przyjemny dźwięk. Co? Tylko jeden? No dobra, mam jeszcze mleko. Kropelka? Tylko jedna kropelka? Biedna Vita. Lepiej zjadaj swoje płatki, Alex. Jestem za. Ekstra. Pyszności. A teraz zalewamy to wszystko mlekiem. O tak. Wygląda super pysznie. A teraz wszystko naraz. Super. Jak on łapczywie to je. Tak, nie wygląda to zbyt apetycznie. Co z tego, to było niesamowite. Casey, twoja kolej. Hmm, niby jak ja mam wypić tyle mleka? Mam pomysł. Wsypujemy wszystkie płatki do miski. Właśnie w ten sposób. Wow, jak ona ma dużo płatków. Ojej, to wręcz deszcz słodyczy. Tak. Łap, łap ich jak najwięcej. Fajnie. A teraz dodajemy trochę mleka. No rewelacja. I czas na jedzenie. To jest po prostu niesamowicie apetyczne. Zgadzam się. Ciekawe, ile czasu zajmie jej zjedzenie tego wszystkiego. Zobacz, jak śmiesznie wyglądają moje kucyki. Uff, skończyłam. Co się stało? Chyba ktoś tu zjadł za dużo. Oj, nie czuję się najlepiej. Słabo mi.
Jaki piękny torcik. A ja mam nie tylko piękny, ale i ogromny. Lepiej zobacz, co ma Casey. Wow, o jacie! Jaki mam niesamowite ciasto! Ojej, Alex, widzę, że ty masz jakiś mikrotort. Masz pecha.
Okay.
Śmiejcie się, śmiejcie, a ja zacznę jeść.
Oh, baby.
Mam nawet widelec i nóż. W odpowiednim rozmiarze. No to próbujemy. Mmm, jakie pyszne. Myślę, że mogę go zjeść w całości. Rewelacja. Wita, twoja kolej. Nie musisz mnie długo namawiać. No to zaczynam. Mmm, jakie to jest pyszne. Palce lizać. Fuj, jak ona niechlujnie je, to odrażające. Chcę go zjeść w całości. Nie mogę się zatrzymać. Ale wygląda, jest cała wymazana niebieskim kremem. Z czego się śmiejecie? Lepiej zjadaj swoje ciasto, Casey. Z wielką chęcią. Ojej! Nie mogę na to patrzeć, fuj! Gdzie się podziały jej maniery? Pyszności. Co się stało z waszymi twarzami? Co? O nie! A! Załatwiło ją jej własne ciasto! Nie, udało mi się zrobić unik. Auć! W sumie to też można zjeść. Ja też spróbuję troszeczkę.